Witaj serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj kilka słów powiemy sobie na temat kwasu moczowego. Kwas moczowy jest klasycznym badaniem laboratoryjnym stężenia tego kwasu moczowego we krwi w palecie badań laboratoryjnych lekarza diagnosty. Czemu o tym wspominam? Gdyż jest to bardzo ważny aspekt codziennej opieki i codziennej diagnostyki naszego pacjenta. Niejednokrotnie w gabinecie miewasz osoby skarżące się na bóle nadgarstków, bóle małych paliczków, łokci czy na przykład stóp. Klasycznym tutaj przykładem są objawy związane z haluksem bądź neuralgią Mortona. Chcę, żebyś miała pełną świadomość, że nie zawsze musi to być stricte przypadłość ortopedyczna. Mamy niestety w swoim ciele tendencję do gromadzenia tego kwasu moczowego, mianowicie do rozwijania objawów tzw. Dny moczanowej. Jeśli chodzi o sam w sobie kwas moczowy, jest to produkt metabolit przemiany materii endogennych kwasów nukleinowych przede wszystkim. I prawidłowa jego ilość w surowicy krwi jest jak najbardziej potrzebna do prawidłowego funkcjonowania. Posiada liczne właściwości antyoksydacyjne, ale musimy mieć pełną świadomość tego, że jego nadmiar może niestety powodować stany o charakterze artretycznym, reumatycznym. Jest taka choroba jak dna moczanowa właśnie, kiedyś nazywali ją artretyzmem bądź podagrą, która objawia się właśnie charakterystycznym bólem w obrębie małych stawów. Głównie pada najczęściej na stawy ze stopą, czasami rąk. Wiąże się to z bólem, z dyskomfortem, z ograniczeniem ruchomości, ale też obrzękami. Niekiedy mylnie diagnozowane jako różnego rodzaju rwy bądź różnego rodzaju reumatoidalne zapalenia stawów. Ale ważne, żeby zwrócić uwagę na prawidłową diagnostykę i oznaczyć ten kwas moczowy we krwi w trakcie analizy stanu Twojego pacjenta. Musisz pamiętać, że kwas moczowy jest naturalnym elementem naszego układu, naszego ciała, więc musisz zdawać sobie też sprawę z tego, że na bieżąco cały czas go dostarczasz z pożywieniem bądź alkoholem. I tu niestety pies pogrzebany. Duże ilości, szczególnie piwa, sprzyjają gwałtownemu wzrostowi kwasu moczowego we krwi. Dlatego dosyć docelową grupą osób, które ma objawy podagry, są mężczyźni z brzuszkiem, którzy lubią sobie popiwkować. Więc w końcu nie ktoś sprzyja kobietom, tylko sprzyja mężczyznom. Warto na to też w analizie i w ocenie rokowań zwrócić uwagę. Musicie pamiętać, że jak każdy marker w naszej krwi, Kwas moczowy ma swoje normy. Taka dla kobiet to jest od 2,5 do 5, 5,5. Dla mężczyzn od 3, 3,5 do około 7 mg na decylitr. I to jest taka klasyczna, że tak powiem, norma. Wiadomo, zawsze dopasowana bardziej do laboratorium, które wykonuje badanie, bo na to też trzeba uwagę zwrócić. Czemu o tym wspominam? Gdyż badanie to jest tanie i łatwo dostępne, a można w bardzo łatwy sposób wykluczyć sobie szereg dolegliwości. Tak jak wspomniałem, głównie objawy podagry pojawiają się w stopach, dlatego haluksy, zapalenia rozcięgien, nerwiaki Mortona. Jesteśmy w stanie w bardzo prosty sposób to sobie zróżnicować. Wspomniałem, że nadmiar kwasu moczowego związany jest z endogennymi kwasami nukleinowymi, tak zwanymi purynami. Musisz pamiętać o tym, że puryny to tak naprawdę też metabolity rozkładu białek, więc tłuste sery, owoce morza też tutaj nie będą bardzo sprzyjająco wpływały na nasz narząd ruchu. Chcę też zwrócić Twoją uwagę na to, iż leczenie jest bardzo łatwe. Klasyką z punktu widzenia lekarskiego jest podanie tak zwanego miluridu. Bardzo skuteczny lek, nie niosący ze sobą wielkich powikłań, ale rozwiązanie problemu to nie jest. Rozwiązaniem problemu jest zmiana dietów i nawyków żywieniowych. Co ważne, chcę, żebyś pamiętał bądź pamiętała, że odstawienie alkoholu też będzie tutaj bardzo istotnym aspektem, jeśli chodzi o leczenie pacjenta z dną moczanową. Pamiętaj, że Twoja dieta bogata w warzywa urozmaicone, byle nie strączkowe, w błonnik, będzie tutaj miała kluczowe znaczenie. To skoro tyle mówiliśmy już o tym, to warto zwrócić Twoją uwagę na to, jakie objawy Twojego pacjenta mogą zwrócić Twoją uwagę. Z ortopedycznych już o tym wspomnieliśmy. Ból, obrzęk, ograniczenie ruchomości, szczególnie w małych stawach. Ale pamiętaj też o objawach tzw. Hiperurykemii. Częstomocz, podrażnienia przy oddawaniu moczu. Warto też, żebyś zwrócił uwagę na Twojego pacjenta i zadał mu kilka pytań związanych z tym, czy barwa i zapach tego moczu nie zmieniły ostatnio swojej intensywności. To będą wskazania, które bezpośrednio będą kierowały Cię na to, aby jednak porozmawiać z lekarzem i skonsultować Twojego pacjenta. Nie bój się tego, badania są potrzebne i możemy sobie bardzo uprościć pracę. Gdyż jeśli pojawią się te kryształy kwasu moczowego, są bardzo trudne do rozpuszczenia, dlatego bez wsparcia farmakologicznego nasza terapia manualna zbyt wiele tutaj nie jest w stanie zdziałać. Te i inne kwiatki związane z procesem diagnostycznym i terapeutycznym będziemy i zawsze poruszamy na naszych kursach i szkoleniach. Do zobaczenia już jesienią i będziemy działać. Cześć!